Gościem tygodnika Poradnika Rolniczego jest Błażej Bieniasz, lider AgroUnii na Podkarpaciu. Startuje w, te, w zbliżających się wyborach parlamentarnych na liście, można go znaleźć na liście numer sześć, okręg dwadzieścia trzy, Rzeszów i okolice.
Sześć.
Na liście Koalicji Obywatelskiej umieszczono go na czwartym miejscu, bardzo wysokim. Takie proste pytanie. Dlaczego tak wielu ludzi młodych rezygnuje z prowadzenia gospodarstwa rolnego, mimo że, mimo że te gospodarstwa są bardzo dobre i naprawdę rodzice wypracowali kawał gospodarstwa i brak następcy? To jest bardzo duży problem w naszym kraju. A pan jak podchodzi do pracy na roli?
Proszę Państwa, musimy sobie odpowiedzieć na takie pytanie. Młodzi ludzie mają naprawdę duży zapał do tej pracy i potrafią to robić, tylko że ta niepewność cenowa, niepewność, nie ma tej, tego wsparcia z państwa oraz ta cała, cała biurokracja zniechęca młodych ludzi do prowadzenia gospodarstwa i podejmują się innego zawodu lub wyjeżdżają za granicę.
No i zostawiają dorobek ojców. No, panie Błażeju, no ale powiem tak, biurok- ma pan rację, biurokracja, niepewność, brak stabilizacji i inne kłody rzucane przez kolejne rządy, nie tylko, nie tylko przez PiS, pod nogi rolnikom, młodym rolnikom i rolnikom w ogóle, ale się pan podjął. Jakie gospodarstwo pan prowadzi i, i gdzie?
Ja gospodarstwo prowadzę w miejscowości Łąka, to jest Łąka koło Rzeszowa, o powierzchni trzydziestu hektarów. Specjalizuję się w uprawie truskawek pod osłonami w tunelach foliowych.
A zboża?
Zboża to uprawiamy pszenicę, jęczmień browarny oraz kukurydzę.
To jak sypało w tym roku?
Pszenica sypała w tym roku około dziewięć ton, jęczmień sześć ton. Jęczmień już mówimy oczywiście o jęczmieniu browarnym.
A jakość?
Jęczmień browarny załapał parametry, niestety pszenica poprzez duże opady deszczu w czasie żniw niestety tych parametrów nie złapała.
Czyli paszówka.
Niestety paszówka.
trzydzieści hektarów to nie, nie za mało na takie gospodarstwo roślinno, produkcji roślinna.
Dlatego, dlatego zacząłem się specjalizować w uprawie truskawek i prowadzę uprawę w truska-, truskawek w gruncie, pod gołym niebem oraz truskawki w tunelach foliowych.
A maliny? Jeszcze nie.
Myślałem o uprawie malin, ale to jeszcze nie ten czas.
Czy został pan skazany na gospodarstwo przez ojca, że ojciec widzi w pana następcę? Czy, czy pan to lubi po prostu?
No ja od samego początku, od małego y, ciągnęło mnie w to pole. Y, Coś po prostu chyba trzeba mieć, trzeba mieć we krwi. Y, I ja nie wyobrażam sobie innej pracy niż praca na roli prowadzenia gospodarstwa rolnego.
Nie odnalazłbym się jako człowiek przed biurkiem, uzupełniając papiery. Jestem społecznikiem i lubię pracować z ludźmi, tak samo jak lubię pracę na gospodarstwie.
Czy organizował pan pro- protesty na Podkarpaciu?
Wielokrotnie. Organizowałem wielokrotnie protesty na Podkarpaciu. Skutkiem tych protestów, no myślę, że wywalczyliśmy wiele. Zdymisjonowaliśmy kolejnych ministrów Prawa i Sprawiedliwości, ale uważam, że to nie jest, miejsce rolnika nie jest na drodze, aby protestować. Musimy mieć godną reprezentację w parlamencie, aby reprezentowali dobro rolnictwo.
Rolnicy unijni bardzo mocno protestują. Wasze protesty to było, to były, miały przy protestach niemieckich czy holenderskich czy farmerów bardzo znikły wymiar. To jest takie, ta, taka, taka moja, taka moja opinia. Natomiast co do parlamentu, to zgadzam się. No ale musi być też, żeby być w parlamencie, trzeba współpracować ze wszystkimi. Nie tylko ze swoją partią, jeżeli chodzi o kształtowanie przyszłość polskiego, przyszłości polskiego rolnictwa, w tym młodych rolników.
Oczywiście, że tak. I trzeba rozmawiać i, i z, z partiami rząd, znajdującymi się w parlamencie, e, tak zwaną opozycją, oraz e, z, z, z europos, e, eurodeputowanymi w, w, w Brukseli.
No ale dobrze, tu zaczynamy politykę. Poszedł pan jednak do polityki.
Niestety nie chciałem nigdy do tej polityki iść, ale z lat...
Co, co do pana zmusiło? Przecież z tego co wiem, na początku Prawo Sprawiedliwość panu nie przeszkadzało.
Proszę Państwa, do polityki poszedłem dlatego, że zobaczyłem, zmierzam się z tymi problemami na co dzień i widzę, jak Prawo i Sprawiedliwość nas e, oszukało. E, rolnicy ciągle dostają kłody pod nogi od partii rządzącej. Nie mamy wsparcia e, z, od Prawa i Sprawiedliwości. E, dlatego poszedłem do polityki i wierzę, że e, możemy zdziałać wiele.
Chcecie takie wejście z list Koalicji Obywatelskiej oznacza też, że nie będziecie biernymi posłami w sprawie rolnictwa, całe środowisko AgroUnii, tylko będziecie tworzyli taką frakcję prorolniczą w Platformie, a tej frakcji brakowało.
Tak, tak. Myślę, że będziemy jedynymi e, posłami, daj Boże, e, którzy będą reprezentować godnie rolników e, i przede wszystkim będziemy z rolnikami rozmawiać. Będziemy z rolnikami rozmawiać, zmierzać się z problemami danego regionu e, i, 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 i te problemy rozwiązywać.
Czy popierasz Embargo, które premier Morawiecki nałożył na przywóz, na przywóz ukraińskiego zboża po niefortunnej decyzji Unii Europejskiej.
No tak, embargo popieram, bo to gdyby to zboże wjechało dzisiaj do Polski, to polskiego rolnictwa już mogłoby nie być.
No a szczególnie kukurydza by zrobiła.
A szczególnie kukurydza, pszenica, rzepak. No tak, popieram, to popieram, lecz uważam, że komisarz Wojciechowski powinien większą presję wywrzeć na Komisji Europejskiej. Powinien z nimi rozmawiać miesiąc wcześniej, a nie teraz. Powinien z nimi rozmawiać i, i wywrzeć na nich presję, aby ta embargo zostało przedłużone przez Komisję Europejską, a nie zrobiliśmy to na własną rękę, gdzie dzisiaj Ukraina się nam odgraża
Ukrainie bardzo dużo pomogliśmy. To są moje takie typowe strachy na lachy, rozgrywki dyplomatyczne. Natomiast chodzi, że w kontekście, kiedy Ukraina ma wejść do Unii Europejskiej, trzeba wprowadzić nową politykę rolną, bo inaczej Ukraina zniszczy nie tylko y, polskie rolnictwo, ale też y, całe unijne.
całą Unią. Tak, tak, to się z panem redaktorem zgadzam. E, Musi być stworzona nowa polityka rolna w całej Unii Europejskiej, ponieważ jeżeli Ukraina wejdzie do Unii Europejskiej, rolnictwo, takie, takie rolnictwo jak niemieckie, francuskie, polskie nie będzie istniało. Ukraina wyżywi tutaj całą Europę.
No i, czyli uzależni nas od swojej produkcji żywności, a, a nadal będzie to państwo o niepewnej sytuacji geopolitycznej. Ja uważam, że Polska powinna zadbać, żeby bezpieczeństwo żywnościowe naszego kraju było dziełem tylko polskich rolników.
Dokładnie. I tak jak kiedyś mówiłem na wywiadzie, musimy stworzyć modę w Polsce, aby ludzie kupowali produkty z kodem pięćset dziewięćdziesiąt. To jest kod oznaczający, że to jest produkt pochodzący z Polski. Musimy stworzyć, w ludziach musimy taką, taką modę stworzyć, aby konsumenci wiedzieli, że to jest dobra, zdrowa, krajowa żywność.
Bardzo to było. Pamiętam, że swojego czasu, jak ministrem rolnictwa był Artur Balazs, prowadził Poznaj Polską Dobrą Żywność znak i ci, co otrzymali ten znak za darmo, mieli prawo do, do korzystania z darmowej telewizyjnej reklamy we wszystkich programach, z której było sfinansowana z budżetu państwa.
Tak. I tak.
Czas do tego wrócić, zgadza się?
Tak, oczywiście, zgadzam się w stu procentach. Musimy promować swoją żywność, bo my Polacy naprawdę produkujemy zdrową żywność, nieskażoną żadnymi pestycydami. Musimy promować swoją, swoją żywność, coś swojego.
A ty mleko skąd pijesz?
Na, nabiał oraz sery kupuję z gospodarstwa rolnego od znajomych, jak i również z polskiej firmy Mlekowita.
To są dobre produkty. Spotyka się często z rolnikami takimi jak ty.
Bardzo często spotykam się z rolnikami, rozmawiam telefonicznie.
I co ci oni mówią w rozmowach telefonicznych, w cztery oczy?
No są z...
Jeżeli można uchylić rąbka tajemnicy.
Oczywiście, to żadna tajemnica. No są e, załamani są sytuacją na rynku dzisiaj zbożowym, owocowym. To, co się dzisiaj dzieje. Pszenica y, kosztuje u nas dzisiaj na Podkarpaciu paszowa sześćset pięćdziesiąt złotych, gdzie koszt wyprodukowania takiej pszenicy to jest tysiąc do tysiąc sto złotych. No i tak naprawdę z czego ci rolnicy mają dokładać? Ile czasu jeszcze trzeba będzie do, dokładać do tego interesu?
A po ile rolnik Bieniasz kupował nawozy w ubiegłym roku?
No, wstyd się przyznać, ale po cztery i pół tysiąca kupowałem mocznik, polski mocznik po cztery i pół tysiąca. E, R S M po też około czterech tysięcy, fosforan około pięciu tysięcy.
I, i zboże wyceniają twoje zboże, które spełnia y, y, warunki niestety pszenicy zboża paszowego, możesz sprzedać za sześćset pięćdziesiąt złotych.
Tak.
I co, co więc robisz?
No na razie ile mogę, to go przytrzymam to zboże. Ile będę mógł, to będę trzymał. Niestety
Jeden premier radził też przetrzymywać i, i wyszło jak wyszło.
kolejny raz zaufaliśmy ministrowi rolnictwa Henrykowi Kowalczykowi, e, który oszukał nas tak naprawdę. Powiedział, żebyśmy trzymali zboże, bo będzie droższe. No, z biegiem czasu pokazało nam to, że to zboże nie było droższe, tylko jeszcze tańsze. Dlatego minister Kowalczyk dostał czerwoną kartkę i
Został zdymisjonowany. Tak. Czy w silosach twoich znajomych, rolników albo innych rolników, z którymi się spotykasz na co dzień, jest jeszcze zboże z ubiegłorocznych żniw?
tak, tak, mam znajomego, który trzyma ponad dwa tysiące ton kukurydzy, dzisiaj w silosach jeszcze, z tamtego roku i mówi, że nie wie, co ma zrobić, bo zaraz będzie nowa kukurydza i nie wie, co ma robić, bo dzisiaj kukurydza, kontraktacja kukurydzy mokrej na nowy sezon jest u nas trzysta osiemdziesiąt złotych za tonę. Gdzie to jest nieopłacalne totalnie.
Ale on ma ziarno już te dwa tysiące ton, tak?
Tak.
No to jest tragedia. Słuchaj, yy, tak, yy, masz gospodarstwo, yy, znasz się na rolnictwie, jest, jakie studia skończyłeś?
E, Uniwersytet Rzeszowski, inżynier rolnictwa jestem.
Inżynier rolnictwa. No, trzeba założyć rodzinę.
Już rodzina założona. No mamy żonę Karolinę, od dwóch lat jesteśmy w małżeństwie. Mamy piękną córeczkę, e, która ma dzisiaj trzy miesiące.
Trzy miesiące, jak się nazywa?
Gaja.
A tak Na poważnie, to, to żona ci pozwoliła iść do polityki, uzyskałeś zgodę, czy na własną rękę podjąłeś decyzję?
Nie, oczywiście rozmawiałem i z żoną, i ze swoimi rodzicami na ten temat, na temat de- podjęcia decyzji odnośnie polityki, bo nie chciałem, żeby ta decyzja była tylko moja, bo oczywiście iść, pójście do polityki wiąże się z tym, że w domu mnie teraz totalnie nie ma. Wyjeżdżam w niedzielę, wracam w sobotę wieczorem i tak,
No ale to jest kampania wyborcza. Ale orzesz na tym podkarpackim ugorze, jeżeli chodzi o przygotowanie do wyborów. Nie lekceważysz.
tak, nie lekceważę tego. Robię wszystko, co tylko można. Rozmawiam przede wszystkim z ludźmi, rozmawiam o tych problemach, uświadamiam niektórych ludzi, którzy zostali stłamszeni przez rządową propagandę.
Takie ostatnie pytanie właśnie się dowiedziałem od ciebie w rozmowie, że dzisiaj spotkałeś się z, z premierem Buzkiem, który jest no, człow- legendarnym człowiekiem Solidarności, który ma uznanie nie tylko w Polsce, ale też w całej Europie, nowoczesnej Europie dodajmy.
Tak.
Jakie refleksje?
No ja zawsze premiera Buzka uważałem za potęgę polskiej polityki. Człowiek o bardzo wysokiej kulturze osobistej.
Znaczy, ale, ale polityk chyba słaby, bo nie potrafi krzyczeć, ani, ani wrzeszczeć.
Chciałbym, chciałbym... Proszę, proszę panie redaktorze, polityka e, powinna być taka właśnie, jak prowadzi e, premier e, Buzek. Kulturalna, roz, rozmowa dyplomatyczna. Krzykami nic nie załatwimy dzisiaj.
Tak, krzykami dzisiaj nic nie załatwimy. Zgadzam się z tobą, Błażeju, no czterdzieści lat między nami różnicy jest. Życzę powodzenia w polityce oraz, jak będą klęski, życzę, życzę uporu i przetrwania. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.